Cześć, witajcie, z tej strony Danieloz i z góry przepraszam za mój głos, bo no trochę mi się zachorowało i przepraszam, jakbym kaszlał albo smarkał, bo no jestem dosyć chory, ale teraz akurat troszeczkę nietypowy film, bo nagrywam na telefonie. Ym, a dokładnie to zapraszam was do mojego serwera na Discordzie. Yy, Nie ma tam zbyt wielu serwerów, ale mam nadzieję, że wam się spodoba ten serwer. Yy, No, ogólnie chodzi tutaj o to, że będziemy się organizować, poznawać, yy, szukać osób do grania na przykład w Terrarię, która jest główną grą na moim kanale. Yy, Chociaż nagrałem z niej tylko jeden odcinek, yy, bo w ogóle przepraszam z góry, że nie nagrywam, bo szkoła, wiecie, dziewięć godzin szkoły. Ym, a poza tym to strasznie mi się ciężko nagrywa w tych czasach, bo mam bardzo kijowy komputer, ym, który dosłownie bardzo źle działa i mm, bardzo mało klatek na sekundę ma. Yy, ogólnie to nie jestem przyzwyczajony do nagrywania bez jakby przygotowania się wcześniej, bo nagrywam to tak na sucho, bez scenariusza. Chociaż po co mi tutaj scenariusz? Yy, właściwie to yy, przedstawiam wam Team Danieloz. Yy, więc chodzi tu o to, że będziemy się właśnie poznawać, co właściwie już powiedziałem wcześniej. Yy, Przepraszam, że się powtarzam. No i mamy tutaj takie serwery, na przykład jak kontakt z widzami. Ym, Tutaj będziemy się kontaktować i gadać, jeżeli byście chcieli mnie poznać. Yy, Tutaj znajdujemy kogoś do grania. Ym, Możecie sobie tutaj pogadać, poznać się, no jakby pograć sobie razem. Yy, Mamy też kanały głosowe, ogólne i granie, bo jeszcze zbyt wielu nie wymyśliłem, ale wymyślę pewnie w, w późniejszej fazie tej, tego serwera na Discordzie. Yy, Mamy tutaj, kurna, yy, organizację streamów na Twitchu, bo tak, będę streamerem na Twitchu, będę streamował, yy, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Yy, I gadajcie, jakie gry mam streamować. Yy, Więc to jest już koniec właściwie yy, tego wszystkiego. Link właściwie do tego serwera znajdziecie w opisie mojego filmu. Dziękuję wam za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, do widzenia. Uwaga, bonus pod koniec odcinka.
Halo? Czemu to jest takie... Kim ty jesteś? Kim ty... Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Odejdź ode mnie, straszydle! Kim ty jesteś? Odejdź ode mnie! Kim ty jesteś? Odejdź ode mnie, straszydle! Co to jest? Co to jest? Co to jest za straszydło? To, to nie jest gra fajna. A co to jest? Kim ty jesteś? Może ona chce się tylko do mnie przy...